Czy można najpierw zdać teorię, a potem zacząć jazdy? Oczywiście, że tak. Tak jest nawet szybciej i prościej, więc najpierw uczysz się teorii, najlepiej na Zdamy to, bo tam jest pełna baza egzaminacyjna i masę materiałów do nauki. W międzyczasie zrób sobie zdjęcie do prawa jazdy, zrób sobie badanie lekarskie u lekarza, orzecznika, który może prowadzić badania lekarskie dla kierowców. Jeżeli PKK masz, jeżeli jesteś ogarnięta, ogarnięty z teorii, to wówczas zapisujesz się do WORD-u na egzamin państwowy, zdajesz egzamin państwowy z teorii. Zobacz, na kursie jeszcze nie jesteś. Jeżeli zdasz egzamin państwowy z teorii, to dopiero wówczas zapisujesz się do szkoły nauki jazdy. I w nauce jazdy nie ma wykładów, nie ma egzaminu wewnętrznego z teorii, masz tylko 4 godziny pierwszej pomocy i szkolenie praktyczne. Zdajesz egzamin wewnętrzny z praktyki i zdajesz egzamin państwowy i jesteś 30 godzin do przodu.